Jezus zabiera wybranych uczniów na górę Tabor i tam, w ich obecności, odsłania swoją boską naturę. Światło, które opromienia Jego osobę, staje się dla apostołów nadzwyczajnym świadectwem Epifanii, to znaczy objawienia Boga. Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z Jezusem o Jego przejściu, którego ma dokonać w Jeruzalem, potwierdzają, że to w Nim wypełnia się całe objawienie Starego Testamentu. Niestworzone światło, którym rozbłyska ludzka natura Chrystusa na Świętej Górze, było zawsze najgłębszą inspiracją dla ikonopisów. W tym świetle odkrywamy ostateczne przeznaczenie człowieka. Przekonujemy się, że jest on zaproszony do zjednoczenia z Bogiem, przemieniającym naszą słabą naturę. To właśnie zapisanie tego światła w ikonie świadczy o jej dojrzałości i charyzmatycznej misji, która otwiera niebo i staje się platformą żywej modlitwy.